Kończyliśmy czwarte otwarte Mistrzostwa Straży Granicznej w pierwszej pomocy. Wyłonieni zostali finaliści, otrzymali w podziękowaniu za swój ciężki trud dwie torby wyposażone w sprzęt ratowniczy w celu ratowania życia i zdrowia ludzkiego. Torby są wyposażone w worki ambu, maski, ajżele, zabezpieczenie dróg oddechowych, opatrunki, hydrożele, stazy taktyczne. Plus do tego każdy dostał mały podarunek od organizatora, czyli kubeczek z pięknym logiem Straży Granicznej, jak i innych sponsorów. Uważam zawody za zamknięte i uważam, że zrobili kawał dobrej roboty. Naprawdę na wysokim poziomie. Nie wiem, co będę musiał wymyślić na kolejne. Nie ma popełnianych błędów. Tu cały czas się uczymy, szkolimy. Tu nie mówi się o błędach. Tutaj możemy rozmawiać na temat niedociągnięć niewielkich, ale naprawdę wysoki poziom uczestników. Nie spodziewałem się, że po prostu aż tak mnie zaskoczą. Różnice między pierwszym a trzecim miejscem to był dosłownie po jednym punkcie. Żeby zrobiła któraś grupa lepiej, to byłyby dwa pierwsze, dwa drugie miejsca. Nie? Zadowoleni, zawsze zaskoczeni, nie spodziewali się nurkowania, nie spodziewali się wagonu, nie spodziewali się, że tak powiem, przedostania się na drugą stronę do osoby poszkodowanej za pomocą liny.
Taki power, jaki pan prezentuje i takie grono pasjonatów, które pan wokół siebie zorganizował i tak fajnie, jak razem spędzacie czas w bardzo pożytecznych kwestiach, to naprawdę wielki szacunek, wielkie podziękowania dla was wszystkich, a w szczególności dla pana, panie Zbyszku, więc jeszcze raz solenne brawa dla naszego głównego organizatora. Drodzy Państwo, Podlaski Oddział Straży Granicznej to nie tylko zadania, to nie tylko ta ciężka służba codzienna i coraz więcej jakby wyzwań między nami, to też takie naprawdę ludzkie, mocne kontakty przyjacielskie, przyjacielsko-służbowe. I takie właśnie działania, które między innymi pan Zbyszek organizuje, służą temu, żeby scalać nas jako ludzi, którzy poprzez właśnie takie działania, wspólne działania i takie solidaryzowanie się w takich naprawdę słusznych sprawach jak ratownictwo medyczne pozwolą nam tworzyć monolit, zespół, a jak jest zespół, który składa się z ludzi, którzy wzajemnie sobie ufają, to taki zespół naprawdę może zdecydowanie więcej niż nawet najzdolniejsze indywidualności, które w ogóle nie grają zespołowo. Więc ja bardzo się cieszę, że w Podlaskim Oddziale Straży Granicznej są takie działania, takie aktywności, które powodują, że funkcjonariusze i pracownicy cywilni tego oddziału czują się ze sobą lepiej i czują się bardziej zjednoczeni w tym, żeby codziennie przychodzić do służby, nawet tej ciężkiej, z uśmiechem, a nie z sapaniem. Więc trzymam za was kciuki i trzymam kciuki za takich ludzi jak pan Zbyszek. Oby was było więcej, a wtedy razem naprawdę będziemy mogli dużo, dużo więcej, nawet cięższych rzeczy zrobić. Szacun, dziękuję i kibicuję takim działaniom. Dziękuję.